Ogrodzenie cmentarza, piękne jesienne liście, w dali widzimy groby, wiele z nich już jest ustrojonych kwiatami. Ludzie, którzy niosą i kwiaty, lampiony, wędrują do swoich bliskich, żeby sprzątnąć, żeby przygotować na święto, które już wkrótce, ale też żeby pobyć, pomodlić się, powspominać, zadumać. I to jest bardzo taki niezwykły chyba fenomen w skali świata, ten polski obyczaj bycia z bliskimi, dbania o te groby i to w takiej masowej skali, nie tak jak tam na amerykańskim filmie, że czasem się podejdzie do kawałka trawy, gdzie jakaś tam wystaje część, jakaś płyta z, z napisem. To są czasem wręcz prawdziwe dzieła sztuki z bardzo dobrze przemyślanym hasłem, z różnorodnością kształtów, z krzyżami. Nie zawsze są to krzyże, bo czasem to dotyczy osoby zmarłej, która była osobą niewierzącą. Ale to bycie jednych z drugimi, to pamiętanie o tych, którzy odeszli do wieczności, to wspominanie ich rzewne, to taki upust też dla własnej tęsknoty. Jest to jednocześnie przypomnienie dla nas żyjących o kruchości ludzkiego życia. To jedno możemy wiedzieć na pewno. Cokolwiek nie będzie się w naszym życiu działo, przyjdzie kiedyś śmierć. Ten kres, kiedy nasza dusza oddzieli się od naszego ciała i ciało z szacunkiem, miejmy nadzieję, zostanie pochowane, pożegnane i pochowane w grobie, a dusza, a dusza w wieczności będzie doświadczała tego wszystkiego, co jest skutkiem wyborów za życia. E, jako osoba wierząca wierzę, że ten sąd cząstkowy najpierw, a później już powszechny, którego będziemy doświadczać, takie podsumowanie tego, gdzie byliśmy, po której stronie się opowiedzieliśmy, czy zaufaliśmy Bogu, jakiego dokonaliśmy wyboru. I warto pamiętać, że święty to nie ten, który nigdy nie upadnie, tylko ten, który zawsze podnosi się na nowo. Nie ma takiej rzeczy, takiego złego uczynku, takiej niegodziwości, która zablokowałaby nam drogę do zbawienia. Z każdej rzeczy się można podnieść z Bożą pomocą. Z każdej jednej. I będąc właśnie w takim miejscu, warto o tym pamiętać. A jeśli ktoś w rodzinie jest już u schyłku życia, a może nawet nie jest u schyłku życia, ale liczy się z tym, że kiedyś prędzej czy później ten czas końcowy nadejdzie, to nie należy bać się rozmów o tym, jak właśnie warto żyć, w jaką stronę wędrować, jak przygotować się na ten czas ostatni. Dla wielu chorych, też tych chorych terminalnie, którzy wiedzą już, że prawdopodobnie nie będzie dla nich ratunku, możliwość rozmowy o śmierci jest bardzo cenna, czasem wręcz niezbędna i sytuacja, kiedy rodzina milczy, zmienia temat, kiedy robi łatwe pociechy, nie, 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 będzie super, bardzo dobrze, będzie żyć długo i szczęśliwie, wbrew jakby prawdzie, wbrew kondycji danej osoby, to blokuje na możliwość rozmowy, na możliwość omówienia tego, czego się człowiek u schyłku życia lęka, czym się martwi, co chciałby omówić, poznać albo wskazać jeszcze póki żyje. Zablokuje mu to też możliwość, aby dał ostatnie pouczenia, wskazówki, aby w taki dobry, godny sposób pożegnał, a może nawet i przeprosił, a może nawet i podziękował, okazał wdzięczność tym, którzy zostaną. I w drugą stronę również to działa. To znaczy, mając odwagę mówić o kresie życia, ci, którzy towarzyszą choremu, starszemu człowiekowi, mają możliwość, żeby w taki pełny, dobry, serdeczny sposób okazać wdzięczność za wszystkie dobre rzeczy, nawet te małe okruchy codzienne, których na co dzień nie zauważymy, ale to, co nam osoba bliska uczyniła dobrego, to, w czym się dla nas starała. To też moment, kiedy można serdecznie przeprosić z serca, z kruchy, czasem nieporadnie, jeżeli sprawa jest trudna, przeprosić za doznane krzywdy, za to wszystko, co uczyniliśmy nie tak, albo to, czego nie zauważyliśmy, to, co z powodu pośpiechu, braku czasu tak po ludzku zaniedbaliśmy. Czyli takie porządkowanie, takie oddanie sprawiedliwości, takie wynagradzanie i naprawianie. To jest niezwykle cenne, to daje wielki spokój serca i nie bójmy się takich chwil. Oczywiście warto z całej siły modlić się, aby przyszła Boża pomoc, aby przyszło wyleczenie, ale czasem jest już taka sytuacja, że naprawdę nie wiadomo, czy to będzie kwestia tygodni, dni, a może godzin. Więc żeby nam nie zabrakło czasu na to podsumowanie, na to takie rozliczenie. Ale też przy okazji to jest takie przypomnienie, żebyśmy w taki sposób żyli, to jest zachęta duchowa, żebyśmy w taki sposób żyli, że jeśli by dany dzień był naszym dniem ostatnim, żeby to był dobry ostatni dzień. Czyli nie ma co czekać na czas choroby terminalnej, żeby komuś okazać wdzięczność, miłość, żeby przeprosić za to, co nie tak wyszło. O ile lepiej jest na bieżąco te sprawy porządkować, na bieżąco zadbać o dobre relacje. No i znowu warto by tutaj sięgnąć po bardzo już znany, wielokrotnie powtarzany wiersz księdza Jana Twardowskiego. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostają po nich buty i telefon głuchy.
Tak, buty zostają, telefon głuchy zostaje, ale zostaje też pamięć, zostaje miłość, zostają wspomnienia, zostaje grób, który można odwiedzić, przy którym można pomodlić się, przy którym można nawet i dokończyć przerwaną czy nieodbytą rozmowę z osobą, która jest już w wieczności, ale nam w sercu jeszcze nurtują różne sprawy. Takie to refleksje dziś, na kilka dni przed świętem zmarłych, kiedy wędruję wzdłuż cmentarza centralnego szczecińskiego. To tyle. Trzymajcie się, pa. Wasza Agnieszka.